Witamy serdecznie. Nasza szkoła również włącza się do Narodowego Czytania.
Uczniowie klasy siódmej i ósmej zaprezentują fragmenty dramatu Balladyna.
Zapraszamy do słuchania, starajmy się czytać jak najwięcej.
Fragment pierwszy. Kirkor odwiedza pustelnika.
Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi, miota przekleństwa, peni się, narzeka. Musiał od królów doznać wiele złego i z ową został przyjacielem gminu.
Kto tam?
Kirkor.
Witaj, synu. Czego chcesz?
Rady.
Zostań pustelnikiem.
Gdybym podstrzał dziesiętnym krzyżykiem, może bym smutne schronił się do dobry. Ale ja, młody pan czterowierzowy, pomyślałam dzisiaj, jakby się ożenić. Poradź mi, starcze.
Lat 20 z górą, jak żyje w puszczy.
Cóż stąd?
Więc ocenić ludzi nie mogę ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę.
Te, co rozkwitły z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dziś panami czterowny libiały pączek na róży, taka będzie róża. Przypomnij niegdyś najpiękniejsza dziecię, białą jak w ręku angielskiego stróża. Kwiat liliowy niech jej słowik śpiewny zazdrości głosu, a sygnoralica wiernością zarówna, gdzie taka dziewica. Wskaż mi, o starcze, mówią, że królewny słyną dziennikami.
Nieba, to ród węża, żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny, jak w jednym gnieździe skłębione godziny, o Bogdaj piorun.
Nie przeklinaj.
Przeklinaj ze mną, oni klątwy Marci, Boga daj doznali co pomór i głody, Boga daj piorunem na poły pożarcie, padając w ziemi paszczą rozdziawioną, proch mieli płaszczem, a węża koroną. Boga daj, klnąc zbójce, targałem siły, wściekłem się jako Brytan uwiązany, bo też ja kiedyś byłem pan nad pany, stutysięcznemu narodowi miły. Żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany. Nocą do komnat weszli brata zboje, różyczki moje trzy z łodygi ścięto, dziecinki moje w kołyskach zarżnięto, aniołki moje, wszystkie moje dzieci.
Któż jesteś, starcze?
Ja, król Popiel trzeci.
Iwana i Zita Kirkorów w chacie w domu.
Zakończony dzień pracy, moja Balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną, jak lodu kryształki. Już my jutro rano z Alinką na poleczku dożniemy ostatka, a ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą.
Nie, nie, nie! Jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatków. Ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O, biedna matko!
Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła, a kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci. Bogatym mężem? A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze, a my tu żniemy, aż tu nagle z boru, jaki królewic, niech i kuchta dworu albo koniuszy, zajeżdża karetą i mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna, tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża. Ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. Przyczółka woda goni się za wodą, mój królewicu, żeń się z Balladyną.
Gdzie ten mój grzebień podziałeś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy?
Wiesz, Balladyno, że to jej do twarzy, kiedy głośno, kiedy się uśmiecha.
Dobrze ty mówisz, chata taka licha, a mnie się marzy, Bóg wie nieco. Ale Bogu się także w wiekuistej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia?
Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gośnicem dwór jakiegoś księcia. Pięć koni, złota kareta, ach, kto to? Jedzie aleją, jak to piękne złoto. Między drzewami błyska, ach, mój Boże, co im się stało? Wśród naszego mostu powóz prr, stanął i ruszyć nie może.
Pewnie chcą konie napoić.
Ot właśnie, pan poi konie na drodze po prostu.
Ha, jeśli pić chcą.
Już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić sosnowe łuczywo.
Ach, lampę zaświecić, ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień?
Cóż to? Co? Ktoś puka. Otwórz, Balladyno.
Niech siostra otworzy.
Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka.
Ach, ja się boję.
Niech wszelki duch Boży Boga wychwala, ja oddam tę chatę. O jakie stroje złociste bogate, czy w imię Boga?
Tak, z Boga imieniem, proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia.
Proszę poza stołem, mój królewicu siadać, proszę siadać, chatę Boga raczyłeś powiadać, że powóz, o, to nieszczęście, dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu, a to już dawno człowiek nie pamięta, takich przypadków chyba przy księżycu, młynarz co jechał przyszłej wiosny.
Matko, dosyć, daj pan minąć.
Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni?
Przepraszam, nie, królewicu.
Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiatami poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha.
Może królewic chce odpocząć trochę?
Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne słyszę, dziewice wasze są to pieśni, słyszę śpiewania.
Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho.
Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego.
Czar działa.
Z jakich kadzideł ta woń się rozlała, to z pewna wasze wieńce uroszne łzami wieczora dają takie wonie.
Lecz my nie mamy wieńców.
Naprawione koło w wozie.
Wyprząc dyszla konia, ja tu zostanę.
Cóż to za zjawienie? Królewic na chacie? Na jakim osienie spać będzie? Jemu listki róży cisną.
Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany.
Zakończone czary.
Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca, lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę, ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobieca, więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemu oczy moje nie wybrały i nie powiodły uczucia? Dziś nie umiem wybrać.
Ja ciebie, panie, nie rozumiem.
Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze. Na swych usługach otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek.
Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna.
Czy starsza?
Tak jest, a młodsza Alina, także jak anioł.
Jaki wybór trudny, starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana, ta ma rzęsę wagle, ta fiołki, ta złote, na zorze aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem, więc jednej mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaślubić, lecz którą kochać, którą tylko lubić. Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie?
Ach, ja ci nie powiem, nie, ale nie myśl mnie, że mówię ci tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu.
A ty, różo biała?
Kocham.
Obiedwie kochają.
Zapewne, że muszą kochać. Choćby to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę, piękny i śmiały.
Która z was, dziewice, będzie mię więcej kochała po ślubie, jak będzie kochać, lubić, co ja lubię, jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę?
O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli nie odpuści, ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmażesz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegoż chcę więcej?
Weź, weź Balladynę, szczera jak złoto.
A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz?
Kochać i być wierną.
Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą, jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę z przesterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu. Serce mam jedno, a co mnie do obu? Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedną. Jeśli wezmę drugą, w obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednako zasługą, którą tu wybrać?
Jeśli nie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mię do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą, bo któż będzie matce gotować garnek? Kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać.
O, jakąż tajemną rozkosz serce napełnia, o miła!
Lecz Balladyna to samo mówiła i w sercu, i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i Balladyna kocha matkę starą.
Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją.
Byłabym poczwarą, niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym ci się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry wszystko ci poświęcę.
Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę.
Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny, która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze.
Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi, piękny krasnolicu. Oto nied rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny. I niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę.
Wyborna rada, o złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie. A my w lipowym usiądziemy chłodzie, która powróci pierwsza, ta się zowie hrabiny Kirkor. Sądź sam, wielki Boże.
Królewic znajdziesz w tej chateczce łoże, pachnące siano, zakryte bielizną. Wierzaj mi, panie, żabki się nie wślizgną do twego sianka, proszę do alkowy.
Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone.
Siostrzyco moja, o jakież to dziwo, o jakie szczęście!
Jeszcze nie złowione, to szczęście, siostro, może nie dla ciebie.
O, moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę panią Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek, bo wiesz, że je zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się toczą, czy tam twój kochanek?
Milcz!
Ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz.
Co tobie do tego?
Nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla, a gdybym kochała, zajem kochana rolnika, pasterza, byłby żaden Kirkor.
Nie chcę rady od głupiej siostry.
Ha! Zaklaskał w Boże, wyszła ze świeczką, o mój wielki Boże! Co tam pan Grabek powie na te zdrady, bo też ta siostra chce iść za Kirkora, a jam widziała na kwiatkach Ugora, ba, i pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której ach, nie znałam. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi. Boże, ptaszęta u Twojej potęgi mogą uprosić o wiszeńką czarną. Jaskółkom w dziobek dajesz muszkę marną, jeśli tych zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię, wszędzie czerwone maliny.
Niech ze szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do Goplany.
Wszędzie maliny, maliny, maliny.
Fragment trzeci. Rozmowa Goplany ze Skierką.
Ach, ja się kocham, kocham się w człowieku.
To ludzkie czary.
Tej zimy, gdym usnęła na skrysztalonym łożu, światło mię jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę, płomień czerwony, jako pożaru łuna bije przez wody i słychać głuchy huk, rybacy trąbali, przełomkę wiernym rybkom zdradliwą. Nagle okropny krzyk, w przełomkę człowiek pada. Na morze upadł łoże, a czy to światło podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym, czy też prawdziwe róże na jego licach śmiercią mdlejące? Ale się piękny wydawał, ach, piękny, tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Ten zaczął konać. Musiałam wtenczas, ach, musiałam go wypuścić. Gdybym przynajmniej mogła była go wynieść.
Z wody na rękach moich, usta z ustami spoić i życie wlać w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny, i do kamieni białych podobne leży i w głębiach jeziora. Taką ja wtenczas byłam. Musiałam leżeć na dnie, ani się płocho na światło dnia wyrwać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybitne rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże, a w sercu moje rozdarł krzyk rybaków, którzy witali wtenczas, gdy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny, przyszła nareszcie. Z miłością w moim sercu budzę się. Kwiaty to nic przy jego licach, gwiazdy gasną przy jego jasnych oczach. Ach, kocham, kocham.
Ktoś idzie tutaj lasem.
To on, to on, mój miły, bądź niewidomym, Skierko.
Ach, cóż to za panna, ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklanna. Co to za dziwne stworzenie, mgły i galarety. Są ludzie, co smarkczą do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie.
Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze?
Nic sobie.
Miły, nic sobie.
Jakżeż głupia mościa pani. Nic sobie, to znaczy, że nic nie przygani mojej piękności. To jest, żem piękny, a zwę się Grabiec.
Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie?
Proszę, co za ciekawość w tym wybiegłym schabku.
Proszę cię, panie Grabiec.
Wolno mówić Grabku, panie Grabku.
Któż jesteś?
Aśki pani sługa, a pytasz, kto ja jestem, to historia długa. W naszym kościołku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach, piękne grywał pijany, ale kiedy na trzeźwo, okropnie rzepolił, do tego był balwierzem i wieś całą golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę, na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka, wtem kogut zaśpiewał. I mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała odzieć, ojciec wąs ogolił. I wszystko szło jak z płatka. Lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzysku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty jestem, jak mówią, ojca wizerunek czysty.
Polubię stary miodek i kocham go żonę i uciekam od matki.
Słowo jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham.
Cóż to za dziewucha? Obcesowo zaczyna. Wprawdzie to nic dziwy. Ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi, wołają dziewczęta. Panie Grabku, grabiątko, niech grabiec pamięta, że jutro grabim siano. Pomóż Grabku grabić. A to znaczy, że za mnie dałaby się zabić. I to, że się na sienie dadzą pocałować.
Czy mnie kochasz, mój miły?
Ha, trzeba skosztować. Na przykład daj całusa.
Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic, na dziewiczym wianie. Za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada, dlatego że spadł jeden list z serca u sercu kwiatu. Nie śmie kochać i daje pożegnanie światu i do mogiły idzie nigdy nie kochana.
Coś wać panna jak mniszka.
Raz pocałowana, będę twoja na wieki, ty mój na wieki.
Ha, pocałunek bliski, a ten mój daleki.
O mój luby. Czwarty.
Sąd nad Balladyną.
Podług ustaw toru, kto zaniósł skargę, odstąpić nie może, wyznaj.
Nie, nie, nie.
Wziąć na tortury łoże i wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze. Cóż, wyznaj, stara.
Nie, panie.
Raz jeszcze pytam się ciebie o imię złej córy.
Ona niewinna.
Wziąć ją na tortury.
Królowo moja, zalituj się, ja stara, ja bym być mogła matką twoją. Boże, ty nic nie mówisz? Nic? To jakaś mara. Straszna na tronie, więc ja się położę na tych żelazach i skonam, a w niebie Bóg wam odpuści.
Wygadasz boleść.
Panie mój, jaśny panie, i u ciebie żelazne serce.
Prawa się trzymam treści, a za to niech mię wielki Bóg obwini lub uniewini. A ty, monarchini, wiedz, że mam serce pełne łez, goryczy i przerażenia. Co to jest?
To krzyczy stara kobieta.
I nic nie wydała?
Nic.
Poczekajmy.
Z mego teraz ciała kat zrobi w sercu torturę, rozciąga wody.
Już zdjęta z żelaznego drąga.
Już powiedziała, co w bólach.
Umarła.
Umarła, mówisz?
Jak ją kat położył na tortur kleszczach, to oczy zawarła, a patrząc na nią, kto by się położył, że to kościany Chrystus był bez ducha, każda kosteczka wywiędła i sucha. Przez rozciągniętą skórę wyglądała, prosząc o litość.
I nic nie wydała?
Umarła cicho, a na suchej twarzy dwa wykopała dołki, śmierć kościana, i w obu dołkach stoją łzy.
Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i tak znajomy. Już noc, panowie.
Nie, to czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie twego sumienia, czego wartą córa, dla której matka taką śmiercią kona.
Wy ją osądźcie.
Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym, ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Sądź ją!
Osądź!
Jak Bóg nieśmiertelny, winna jest sądu.
Pociąć ją na ćwierci!
Radź się sumieniem i sądź.
Winna śmierci.
Król kobieta piorunem boskim zastrzelony, zamiast koronacyjne bić z pogrzebu dzwony.